Witajcie kochani bardzo serdecznie w prawie pierwszych wrażeniach z najnowszej gry Lego Star Wars The Skywalker Saga. I mówię prawie pierwszych, ponieważ już na kanale e, wcześniej mogliście pewnie zobaczyć, czy jest już dostępny e, prawie ponad pięciogodzinny stream, gdzie wraz ze swoimi kumplami Jenariem i Stilem ogrywaliśmy na żywo od początku grę, więc e, jeżeli ktoś chce zobaczyć Um, dosyć przaśne poczucie humoru nasze, no to zapraszam oczywiście do przesłuchania, czy też do obejrzenia. Natomiast tutaj dzisiaj dzielę się w takiej wersji powiedzmy tradycyjnej, tak jak ja zawsze to robię przy poszczególnych grach gwiezdnowojennych, um, z gameplayem do pooglądania, ale też do posłuchania z tego względem, co ja mam do powiedzenia na temat tego tytułu, jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenia. I bardzo istotna rzecz, ja zdaję sobie sprawę, że premiera gry ma miejsce, to znaczy ma mieć dopiero piątego kwietnia i nie, nie dostałem w żaden sposób egzemplarza recenzenckiego, e, YouTube'owego czy czegokolwiek takiego, ponieważ zamówiłem grę e, w zeszłym tygodniu, pod sam koniec marca e, i z jakiegoś powodu zamówiłem wersję anglojęzyczną e, na Allegro, jeden z pierwszych linków po prostu jakiś się wyświetlił e, i w sobotę już egzemplarz dostałem. Sama gra jest dostępna z różnego rodzaju wersjami językowymi, polską, angielską, niemiecką i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie standardowe powiedzmy. E, jedyna różnica jest taka, że mam opakowanie po włosku, jakby sam, sama etykietka czy powiedzmy e, okładka jest w języku włoskim, więc to jest jedyna różnica, ale sama gra prezentuje się absolutnie w ten sam sposób. E, więc nie wiem dlaczego tak doszło, nie wiem dlaczego tak się stało, że tak szybko dostałem tą grę, no ale jakby nie było to przeze mnie zamierzone, nie jest to w żaden sposób spiracona wersja czy coś w tym stylu, więc, więc to chcę zaznaczyć na samym początku, bo niektórzy mogą być tutaj zszokowani i absolutnie nie jest to w żaden sposób materiał, czy moje wrażenia nie są sponsorowane przez, nie wiem, nikogo, jakiegokolwiek wydawcę, czy coś w tym stylu, tylko po prostu jakimś cudem dostałem wcześniej tą grę, więc śpieszę do was z wrażeniami. No i zacznijmy. Jakby na samym początku muszę bardzo mocno zaznaczyć, że ja Lego Star Wars jak najbardziej lubię, ale zatrzymałem się na Complete Saga, powiedzmy. Pierwsze Lego Star Wars gdzieś tam grałem, drugie z starej trylogii grałem, potem było Complete Saga, które było takim no najbardziej granym przeze mnie tytułem, no i potem w pewien sposób nie grałem praktycznie w żadne inne gry Lego ogólnie, więc też nie patrzyłem dokładnie, co będzie do- dostępne w tej grze, jak i również nie analizowałem bardzo szczegółowo i chciałem przekonać się, co tutaj dostaniemy. I teraz zacznę od tego, że nie udało mi się skończyć całej gry, ponieważ w, pio- w sobotę, kiedy z chłopakami ogrywaliśmy, graliśmy ponad pięć godzin. E, natomiast dzisiaj w niedzielę, powiedzmy, poświęciłem na to jakieś sześć siedem godzin, może trochę więcej. I z dziewięciu dostępnych filmów, epizodów od jeden do dziewięciu, udało mi się przejść w całości raptem sześć z dziewięciu. I nie mówię tutaj o przejściu na sto procent ze znalezieniem wszystkiego, tylko na, e, powiedzmy zaliczeniu mniej więcej poziomów, ewentualnie w wielu przypadkach True Jedi, ale to wszystko. Nie było jakiegoś bardzo dokładnego przeszukiwania lokacji i tak dalej, i tak dalej.
A i tak nie udało mi się przejść wszystkich epizodów, bo gra jest absolutnie wielka w moim wrażeniu. To jest tak niesamowity przeskok względem tego, co mieliśmy w e, poprzednich e, w grach Lego, o których ja wspominałem przed chwilą. Pewnie jeżeli ktoś z was tam jest na bieżąco z, nie wiem, Harrym Potterem, Władcą Pierścieni, e, Jurassic World i tak dalej, i tak dalej, no to pewnie jakoś bardziej to ogarnia, ale w moim przypadku było to niesamowite. I sama pierwsza zmiana, e, jaka już następuje, powiedzmy, to jest konstrukcja poszczególnych filmów, ponieważ kiedyś mieliśmy w poprzednich grach, e, mieliśmy poszczególne epizody, i te epizody miały powiedzmy sześć misji, które były jakimiś tam wydarzeniami z filmu e, i one miały cutscenki, które je łączyły i przeskakiwaliśmy dalej. Natomiast tutaj następuje dosyć spora zmiana, bo bardzo często poszczególne misje, których jest pięć na każdy film, e, mogą być paradoksalnie nawet bardzo krótkie. Na przykład bitwa Gungan z e, droidami e, z Mrocznego Widma zajęła mi jakieś trzy cztery minuty. E, no, no nie wiem, powiedzmy może, może pięć sześć, e, ale jest to zdecydowanie krótka. Natomiast jednak zupełnie inaczej wygląda prowadzenie fabuły, ponieważ mamy dosyć realistyczne, powiedzmy, odtworzenie całego, każdego poszczególnego filmu, ale bardzo dużo etapów to jest troszeczkę otwarty świat. Weźmy na przykład um, właśnie nasze Mroczne Widmo, gdzie jeżeli lądujemy na Naboo, na powierzchni i spotykamy Jar Jara, to najpierw i tak możemy luźno pochodzić sobie po terenie bagien, zanim dojdziemy do samego miasta Gungan. Natomiast kiedy jesteśmy w samym mieście, możemy swobodnie chodzić po tym mieście, rozmawiać z przypadkowymi ludźmi, szukać znajdziek i tak dalej, i tak dalej. I dopiero wtedy, kiedy się zdecydujemy, możemy przejść do konkretnej misji. I to jest niesamowite, bo naprawdę może nam się zdarzyć, że my przejdziemy sporą część filmu bez wykonywania tej takiej stricte misji, gdzie możemy zdobyć True Jedi i tak dalej, i tak dalej. I to jest niesamowicie przyjemne. Naprawdę gigantyczna ilość lokacji jest dostępna. Możemy sobie to pozwiedzać, możemy przyjmować poboczne questy, questy, które łączą się na całą galaktykę, co jest absolutnie niesamowite, ponieważ na przykład kiedy jesteśmy w kosmosie nad Kamino, dostajemy misję, że musimy przetransportować ładunek na Crait dla Resistance'u. Oczywiście, no wiadomo, że to są gry Lego, więc tutaj kanon nie ma wielkiego znaczenia, ale jest to niesamowicie fascynujące, ponieważ mamy, powiedziałbym, trzy etapy gry. Mamy stricte, powiedzmy, misje, gdzie musimy em, wykonywać zadania związane z fabułą i tak dalej, i tak dalej. Mamy te otwarte lokacje, które możemy sobie zwiedzać, znajdować questy poboczne, rozmawiać z naspotykanymi ludźmi, z N P C-ami i tak dalej. No i mamy jeszcze, powiedzmy, trzeci, nazwijmy to poziom, czyli kosmos, bo możemy również latać nad przestrze-, na, powiedzmy, w przestrzeni nad poszczególnymi planetami, przy czym kosmos jest dosyć ograniczony. To jest po prostu tak, że my wyskakujemy nad daną planetą i albo możemy skoczyć do jakiejś innej planety, możemy po prostu najechać, wybrać sobie przeskok do odkrytej już przez nas planety w trybie fabularnym. Możemy wylądować na naszej planecie w jednej z lokacji, jakie chcemy, albo możemy niszczyć komety, które akurat przylatują i dają nam zasoby, albo powiedzmy możemy bić się z przeciwnikami i próbować zdobyć dominację w powietrzu, albo brać udział w wyścigach, w jakimś strzelaniu do celów. Generalnie kosmos jest najmniej rozwinięty z tego wszystkiego i daje radochę, sprawia frajdę, ale oczywiście nie jest on tam jakoś bardziej rozbudowany. Zdecydowanie bardziej rozbudowane są te naziemne lokacje, na przykład na Tatooine mamy co najmniej trzy lokacje em, gigantyczne, które możemy zwiedzać, możemy oglądać, możemy szukać, znajdować różnych rzeczy. Coruscant jest niesamowicie mm, rozbudowany, więc dla mnie jest to coś niesamowitego. Po prostu ilość kombinacji, ilość możliwości, ilość po prostu rzeczy. Momentami czujemy się jak w otwartym świecie er pe gowym. Czujemy się troszeczkę jak w Kotorze, gdzie teoretycznie mamy tą fabułę, ale y, możemy sobie robić co chcemy i co jest niezwykle ważne, ma to znaczenie pod względem rozwoju naszych postaci, ponieważ w, przez, w trakcie całej gry za wykonywanie questów e, głównych, fabularnych, za znajdowanie w e, gdzieś tam znajdziek i tak dalej, znajdujemy tak, za, tak zwane Kyber Blocks, czy też e, Kyber, e, jakby powiedzmy klocki z Kyberu, które pozwalają nam upgrade'ować klasy postaci, ponieważ mamy drzewko rozwoju uniwersalne, które pozwala nam na przykład, nie wiem, szybciej biegać, zadawać większe obrażenia, jeżeli chodzi o walkę, e, szybciej odzyskiwać życie, mieć więcej życia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wszyscy nasi bohaterowie dzielą się na różnego rodzaju klasy, czyli mamy bohaterów, mamy przemytników, mamy łowców nagród, mamy Jedi, mamy Sithów i tak dalej, i tak dalej, mamy droidy protokolarne, mamy inne droidy. I każda z tych klas, powiedzmy, ma swoje mini drzewko rozwoju, którym możemy na przykład e, doładować sobie pewnego rodzaju umiejętności, że na przykład nasi przemytnicy lepiej strzelają, że Jedi e, lepiej wykorzystują moc i tak dalej, i tak dalej. Więc to do nas zależy, jak my będziemy to właściwie sobie rozbijać. Oczywiście mamy również em, możliwość za monety, które no, są podstawą tych gier, kupować postacie, które albo odblokowaliśmy, znaczy musimy najpierw przejść dany poziom, żeby ewentualnie daną postać kupić, albo wykonać jakiś poboczny quest, na przykład, nie wiem, em, wygrać wyścig w kosmosie, żeby móc odblokować sobie jakąś, kupić jakąś postać. Em, oczywiście to również dotyczy się statków, e, którymi możemy latać w kosmosie, jak i również em, za monety, jak i również za specjalne karty, które musimy znajdować w poszczególnych lokacjach. Możemy kupować takie, powiedzmy, kody do oszukiwania, czyli na przykład dwa, cztery, sześć razy więcej monet zarabianych, inny tryb, powiedzmy, gry. To już jest coś, co znamy oczywiście z, in, z poprzednich wersji, ale tutaj jest to rozbudowane. Również jest tutaj tryb, em, możemy sobie włączyć, on jest za darmo, tryb mruczenia. I tryb mruczenia, czyli to takie klasyczne gadanie klocków Lego z pierwszych gier, nie jest dobrze, moim zdaniem, do końca zrobione, ponieważ z jednej strony oczywiście nasi bohaterowie mruczą, ale z drugiej strony mamy normalnie ich dialogi napisane w, powiedzmy, w napisach. Tak, mamy napisy o tym, co nasi bohaterowie mówią, mówią i to jest o tyle problematyczne, że yy, ten, te, to mruczenie nie pasuje do tego, co się dzieje. Jakby to wszystko jest podbudowane oczywiście pod aktorów profesjonalnych, niektórych znanych, których znamy z seriali animowanych i nie tylko, em, którzy podkładają swój głos, a to mruczenie tak nie za bardzo, powiedzmy, podchodzi. Jednak to samo w sobie jest taką ciekawostką, powiedzmy, dla fanów. Natomiast y, oczywiście są inne dodatkowe kody, które usprawniają czy pomagają nam szybciej zaliczyć całą grę i tak dalej. Przy czym niezwykle, znaczy to zajmie dużo czasu, po prostu, skoro e, ja jestem przekonany, że zajmie mi miesiące, żeby odnalezienie wszystkich znajdziek, znajdzienie tego wszystkiego i na razie przynajmniej jestem na tym etapie, gdzie rzeczywiście eksplorowanie tych poszczególnych lokacji daje frajdę. Generalnie rzecz ujmując, gra jest naprawdę przyjemna, naprawdę ma ten taki vibe legowaty, jest oczywiście kierowana dla dzieci, ale też potrafi po prostu gdzieś tam wysilić czasami nasze szare komórki. Mamy możliwość różnego rodzaju rozwiązywania problemów. Em, Możemy albo wybrać ścieżkę A, albo B, możemy inaczej w ten lub inny sposób próbować pokonać naszych przeciwników i tak dalej, i tak dalej. E, co jest oczywiście niezwykle cechą charakterystyczną Lego Star Wars, to jest humor. I teraz tak, tutaj jest, jest, ten, jest to humor bardzo często prosty, bardzo często opierający się, może nie na pierdzeniu powiedzmy, ale na facecie, który poślizguje się powiedzmy na skórce od banana. I on oczywiście jest jak najbardziej, ale też są czasami bardziej wyszukiwa- wyszukane jakieś poczucie humoru. I co jest niezwykle ważne, gra śmieje się sama z siebie. E, nieważne, czy nie lubi, jakiego filmu nie lubicie, moim zdaniem, i tak, i tak każdy film w jakiś większy lub mniejszy sposób jest tutaj em, komentowany, jest z tego nabijany, szczególnie widać to przy okazji prequeli, e, sequeli, przepraszam, e, Kylo Ren i, i Rey i jej relacje, to po prostu jest coś absolutnie rewelacyjnego. I bardzo często te dialogi, które są pisane, e, paradoksalnie są dobre, paradoksalnie rozbudowują nam relacje tych bohaterów i to są rzeczy, które mogłyby spokojnie trafić do filmu. Mam tutaj na myśli relacje Luke'a z Rey na Ahch-To, em, czy też właśnie Kylo Ren z Rey, czy też nawet trochę z Palpatinem. Przy czym Palpatine jest standardowym Palpatinem stricte komediowym. Również em, twórcy dali sobie powiedzmy nieco upustów czasami w niektórych nazwach misji. One są troszeczkę sucharowe w wersji angielskiej, ale niektóre są naprawdę niezłe. Na przykład pojedynek z Darthem Maulem na e, Naboo nazywa się Better Call Maul, czyli jest to nawiązanie do serialu Better Call Saul, e, więc, więc jest, jest troszeczkę więcej tych zagrywek takich słownych, językowych i naprawdę. Do tego również e, mamy, wracając troszeczkę do techni- mechaniki, mamy niesamowite pojedynki, gdzie potyczkujemy się z poszczególnymi bohaterami, wtedy wyskakuje nam taki napis e, niczym z jakiegoś westernu, czy, czy, czy czegoś, czy trochę z Borderlandsów mi się kojarzy.
e, gdzie mamy jakby zapowiedź naszego głównego przeciwnika, no i musimy oczywiście w odpowiedni sposób walczyć. E, Sam, jeżeli chodzi o samą technikę walki, która jest troszeczkę zmieniona, mamy celowanie z broni, mamy różnorodność obrażeń, jeżeli chodzi o bronię, możemy znajdować różne bronie w czasie misji. Na początku może wydawać się to troszeczkę skomplikowane, ale absolutnie takie nie jest. Bardzo szybko osiągamy poziom taki, że jest to przyjemna po prostu nawalanka z przeciwnikami i o wiele ciężej moim zdaniem zginąć niż nawet w poprzednich grach. Tutaj jak już doładowałem sobie powiedzmy życie czy odnawianie tego życia, to absolutnie nie było żadnego problemu, żeby sobie poradzić z przeciwnikami i mieć tą frajdę z naparzania. Więc yy, to są moje oczywiście pierwsze wrażenia, tego jest więcej mnóstwo, ale chciałem tak do was wyjść powiedzmy troszeczkę bardziej yy, na gorąco, bo ja jeszcze absolutnie z tą grą nie skończyłem, jeszcze dużo, dużo rzeczy jest, ale co jest dla mnie najważniejsze? To, co dostaliśmy, jest przyjemne. Dostaliśmy tytuł, moim zdaniem, jeżeli ktokolwiek z was chociaż trochę lubi legutki, to dostał powiedzmy tytuł, który jest przyjemnie odmurzający, relaksujący. Spędzenie pół niedzieli na parzaniu tych klocków Lego, niszczeniu wszystkiego po drodze, tak jak to się robi w tej grze, żeby zdobyć monety, jest absolutnie rewelacyjne. Poczucie humoru świetne, czasami głupkowate, ale zgrywa się, naprawdę dobrze zrobione. Mimo tego, że te fabuły filmów pędzą do przodu, to i tak nam to nie przeszkadza, bo my te filmy znamy. I ta gra jest najzwyczajniej w świecie przyjemna. I powiem szczerze, biorąc pod uwagę, że pierwotnie ten tytuł miał wyjść w dwa tysiące dwudziestym roku, jestem absolutnie szczęśliwy, że twórcy poczekali. A, bo ja na tą chwilę nie widzę tutaj jakichś niedopracowań, nie widzę tutaj jakiegoś problemu związanego z tym, że e, nie wiem, przypadek Cyberpunka czy coś w tym stylu. Dostajemy tytuł, który naprawdę bawi, który jest zabawny, który jest rozbudowany, który daje nam różnego rodzaju możliwości, który wciąga. Jest to naprawdę coś przyjemnego i nie mogę się doczekać tego, że na przykład po całym dniu w pracy, zestresowany, zmęczony czy cokolwiek, siądę sobie na kanapie, odpalę sobie właśnie te klocki Lego i przez godzinę będę śmiał się z durnych dowcipów oraz, em, oraz po prostu naparzał wszystko po drodze, żeby zbierać te monety. Jeżeli ktoś z Was lubi wypełniać gry na sto procent, <clears throat> to zajmie mu to tygodnie. Będzie miał satysfakcję znajdowania tego wszystkiego. Inaczej, jeżeli komuś, ktokolwiek z Was kiedyś odpadł też na klockach Lego, stwierdził, że to jest zbyt nudne, zbyt durnowate, to nie idźcie w tą stronę, bo jest to rozbudowane, ale mimo wszystko powiedziałbym, podstawy są cały czas te same i mogą niektóre rzeczy te podejść, ale nie podchodziłbym do tego tytułu na poważnie, bo to naprawdę jest świetna gra, Ale jeżeli komuś pasuje ten rodzaj humoru, ten rodzaj rozgrywki, e, bo jest, jest po prostu to naprawdę coś niesamowitego i ja jestem niesamowicie zaskoczony pozytywnie tą grą, cieszy mnie niezmiennie, że ona wyszła, daje sporo radochy. E, I cóż, prawdopodobnie będę planował jakieś ewentualnie streamy kolejne, e, żebyście, żebyście mogli sobie popatrzeć, jak sobie, nie wiem, gram po prostu, czy nawet kolekcjonuję te durne monety na, w całej galaktyce i tyle. Tak więc, moi drodzy, naprawdę polecam, zachęcam. E, ja nie żałuję wydanych tych tam dwustu sześciu złotych za, za sam tytuł, e, bo, bo naprawdę już po dwóch dniach jestem święcie przekonany, że to jest naprawdę dobrze wykonana gra, przekonująca, bawiąca, relaksująca i to jest coś, czego, co chciałem dostać i dostałem naprawdę, naprawdę z nadwyżką. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania względem tego tytułu, bo ja tutaj tak troszeczkę skakałem po tematach, ale mówię, no jest, jest po dwudziestej pierwszej w niedzielę i, i nagrywam to trochę na gorąco, ale no muszę się podzielić tymi wrażeniami. Tak więc jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać oczywiście w komentarzach, postaram się wam jak najszybciej odpowiedzieć. A na dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie, zachęcam do obe-, ewentualnie obejrzenia, e, streama, e, z tego, jak graliśmy. Do usłyszenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!